Siema, siema, moi drodzy, z tej strony Yeti! Witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj troszeczkę przywykłem już do tego, że nie ma tego cholernego Steve'a, widzowie. Przywykłem, ale jednak troszeczkę go brakuje. Co mamy, widzowie, w skrzynce? Co dzisiaj przyniesie tajemniczy mysi sprzęt? No, mysi sprzęt dzisiaj nic ciekawego nie przyniesie, chyba że TNT. Wiecie co, ja w ogóle coś z tym TNT bym pokminił. Może gdzieś tutaj na wyspie znajdują się jakieś, wiecie, takie tajne wynalazki, czy coś w tym stylu. Nie wiem, przede wszystkim w ogóle mi się...
Zeti.
Co jest?
Zeti.
Nie, Steve!
Pomóż.
Steve! Jak pomóż? Idę szybko, czekaj, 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 czekaj!
Pomocy. Zet.
Halo, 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 gdzie ty jesteś?
Uf. Zeti na brzegu.
Idę, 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 idę!
Zeti.
Co jest z tobą?
Przesrane.
Stary, czemu ty jesteś pobity?
Pobił mnie Herobrine, rozumiesz, mój własny syn.
Spotkałeś się z Herobrine'em?
Mój własny syn pobił mnie, rozumiesz, mam przesrane.
Jak to cię... Ale jak to cię pobił Hero?
Uff. Nie wiem, jak to się stało. On chciał mi odciąć kawałek mojego ciała, ale udało mi się uciec.
Co on chciał ci odciąć?
O Jezus. Chciał mi chyba wyciąć tę chorobę z ręki, widzisz? To mo.
Co?
I mi się wydaje, że on będzie chciał wyciąć twoją rękę także.
Co?
Także mamy przesrane. Tak, bo myślę, że on coś gadał coś o jakimś wirusie, o jakimś teście, coś tam, że musi nam to wyciąć.
Nie mogę na to pozwolić. Nie, nie mogę na to pozwolić.
Że ty...
Nie mogę na to pozwolić.
A ty masz całą rękę w tym, więc że ty ja bym na twoim miejscu bał się, nie?
No ja odkąd jesteśmy tutaj na wyspie się boję, ale czekaj chwilę.
Naprawdę.
Bo ja cię szukałem wczoraj i ty miałeś wrócić po tych 24 godzinach, ale ty nie wróciłeś. I gdzie ty cały czas byłeś?
Nie wiem, że ja straciłem chyba przytomność na parę godzin i wydaje mi się, że Herobrine gdzieś mnie zabrał. Ale potem obudziłem się obok czaszki i tam było takie dziwne miejsce, w którym on mi robił dziwne rzeczy, no i tam właśnie mnie pobił.
Chodź za mną. Dobra, stary, po pierwsze będziesz musiał mi pokazać to miejsce, a po drugie, stary, biorę wszystkie TNT.
Nie, temu. Nic nie pokazuje, ja nie wracam, że ty.
Wracamy, stary, bo biorę TNT i po prostu stawiam tam całe TNT, jak będzie trzeba, to po prostu je wysadzimy, stary. Musimy mieć jakąś kartę przetargową. Mi się wydaje, że to miejsce jest dla niego ważne, bo on pisał na tych tabliczkach.
Ja nie chcę tam wracać, że ty naprawdę.
Ja mam TNT, chodź, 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 ale no wrócimy, spokojnie.
Poczekaj, wezmę tego equipment, bo muszę wziąć jeszcze zbrojkę.
Equipment, ja mam twój, moja zbroja jest tam, mam twoją zbroję, a u mnie jest moja, więc weź sobie ją i chodź.
Nie masz. Ale ja mam ją tu.
No, ale to jest moja.
Dobra, właśnie tak.
No właśnie, więc się uspokój i lecimy, stary.
Yeti, ale nie chcę tam wracać, tam jest strasznie. On tam stawia jakąś...
Ale teraz mamy eku, on teraz nic nam nie zrobi, stary.
Ale to jest Herobrine, on ma tajne moce, rozumiesz? On ma moce nadprzyrodzone, my nie mamy szans z Herobrine'em. Jesteś Yeti głupi.
Ja też mam, ale ja też mam moce nadprzyrodzone, nie widzisz, jak ja wyglądam? Przecież każdy się mnie boi.
Yeti, ty masz chyba moc śmiechu.
No.
Przeciwnik umiera ze śmiechu, jak cię widzi.
<laughs> Ej, co tu, ty, to twoja krew?
No a co ty myślałeś, że co to może być? Gdzie to, że tam wchodzi? Ja poczekam, ja tam nie idę.
No chodź ty, chory Steve'ie.
Ja poczekam, Yeti tutaj, no po co ja tam mam wchodzić?
Chodź, chodź tu, chodź tu. Masz TNT, masz TNT i wchodź.
Ja no po sensu, Yeti. A masz się jak podpalić?
No ale nie będziemy je teraz podpalać.
No właśnie. No właśnie. Nie masz.
Na razie to TNT tylko tam posadzimy, spokojnie.
My już zginęliśmy, rozumiesz? Ja nie chcę tam wchodzić, naprawdę.
Dobra, uspokój się. Ej, tu wszędzie to twoja krew?
Błagam. Tak. Ale nie wchodź do czaszki znowu, ty jesteś głupi, Yeti.
Ja nie mogę. Ale ja się nie boję już tej czaszki.
To nie. To nie wiem, Yeti. W ogóle, ja był tam.
Co?
Ja to nie wchodzę tam. Ale ogólnie to było tam.
Poczekaj, już sprawdzam, gdzie to było i mi pokażesz. Dobra, no pokaż mi. O!
No tam mnie więził i tam, znaczy nie więził, ale tutaj miał mi...
Co? A ja tam byłem, nie było tego wcześniej.
No nie było właśnie, i on mi tutaj chciał odciąć ten kawałek tego kurde ciała. I wyobraź sobie, że on by ci tak twoją rękę tutaj uciął i co byś wtedy zrobił?
Jezus! Ej, nie no, to masakra.
Co byś zrobił, że ty jakby ci odciął rękę Herobrine?
Ja bym nie przeżył bez ręki.
No właśnie, jeszcze prawej. To jest niemożliwe. Przecież kurde, bez ręki to jak naprawdę, to jak w ogóle bez wzroku.
No, totalnie, jeszcze ja potrzebuję ręce. Ej, nie, dobra, on naprawdę ci takie rzeczy tutaj straszne robił. Dobra, czekaj, stary, trzeba posadzić to walone TNT, żeby on się raz nauczył i powiemy mu, że jak on nas będzie dalej gnębić, to my to po prostu wysadzimy.
Ale to nie ma sensu, bo on te TNT może równie dobrze zniszczyć, jak tu przyjdzie, a nas to nie będzie.
No to zostawimy mu tabliczkę, że jeśli usunie jedno TNT, to automatycznie...
O kurde, Yeti, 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 uciekaj, patrz, podpala się.
Nie! Nie!
TNT, uciekaj.
Co? Nie, co ty zrobiłeś?
Uciekajmy szybko.
Co ty zrobiłeś?
To jest twoja wina, Yeti.
On nas teraz zniszczy! Ej, dobra, czaka się nie zniszczyła.
Tak? Ja uciekam stąd.
Ej. Co ty zrobiłeś, Steve?
Nie mogę na to patrzeć, uciekam.
Steve, ty jesteś nienormalny.
Ej, nie! Pali się! Koniec, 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 bo podpala się cały czas to TNT!
Co ty tam wróciłeś? Nie wracaj tam. Proszę cię.
Nie, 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 stary,
<laughs> Bo jesteś nienormalny, że ty jesteś nienormalny.
Nie, to ty postawiłeś to TNT, stary, Herobrine nas zabije.
Ty jesteś nieupoważniony do używania TNT, że ty.
Nie, ty jesteś nieupoważniony, bo teraz nas Herobrine przez twoje głupie postawienie TNT zabije.
No zabije nas, mamy przesrane. Rozwaliliśmy jego dom, rozumiesz? Znaczy nie dom, ale jego budowlę.
No właśnie.
Jesteśmy troszkę w problemie. Ale myślę, że z tego wyjdziemy.
No jesteśmy wielki.
Yeti, musimy, nie wiem, musimy coś wymyślić. Musimy wrócić na palionowo, ja tutaj więcej nie wytrzymam. Ja już nie wytrzymuję bez miodu i nie wytrzymuję także bez kurde Bzyłajsa, no bo zobaczyłbym Bzyłajsa, pośmiałbym się trochę.
Ej, właśnie, ja dawno się nie widziałem z Bzyłajsem, musimy... Stary, spokojnie, na razie musimy obczaić plan, jakby wrócić i stary, dobra, chodź, wracamy na naszą wyspę.
Ale po co?
Bo nie chce mi się już tu siedzieć, tutaj jest masakrycznie i niefajnie. I ty przez ciebie, stary, ja nie wiem, wiesz, że Herobrine jak się dowie, że my mu tam postawiliśmy TNT i zniszczyliśmy, mam nadzieję, że ta czacha jeszcze nie wybuchła, nie?
Że ty, ja mam nadzieję, że ta wyspa zaraz cała nie wybuchnie. Od tego TNT.
No, znaczy tamta to wyspa mnie w sumie nie obchodzi, bardziej tam nie obchodzi, bo tutaj mamy itemy i to jest jakby nasza wyspa, nie? Czy nie?
Nie wiem, że ty. To jest wszystko Herobrine'a.
Nie, to jest moje, dobra, chodź. Postawimy tutaj, ja postawię jeszcze tutaj TNT.
Stary, ale to nam nic nie pomoże.
Stary, lepszy, ale lepiej próbować niż nie. I nie stawię.
Ej, masz jakiś kilof?
Nie, właśnie nie mam kilofa, aby się przydał.
Kurde.
Dobra, tak. Okej, to jest taki grobowiec TNT w sumie można powiedzieć. Ej, stary, nie, to jest masakra, co on ci zrobił. Ale w ogóle on powiedział, czemu ci to zrobił? Ty w ogóle z nim rozmawiałeś? On coś mówił? O nie! Nie, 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 to się będzie palić. Nie! Dobra. Ej, Steve! No to super, Steve. Co ty robisz?
Że ty.
Co?
A masz za swoje. Masz za swoje.
Co?
Ja 24 godziny czekałem, żeby mnie też wypuścił. A że ty się tylko gapiłeś i nic z tym nie zrobiłeś. Teraz poczujesz się tak jak ja i zostaniesz tutaj całą dobę.
No ty jesteś nienormalny, no! Jak całą dobę? Otwórz mi!
Całą dobę tu spędzisz, rozumiesz?
No przestań!
Za karę, że mi nie pomagałeś. Masz tu jedno, albo nie, rybę śmierdzącą, nie przypaloną.
A ja mam ryby.
Masz do jutra.
No, otwórz mi!
Yeti.
No, ty jesteś nienormalny. Otwórz mi. Co ty robisz?
Masz tam wody. Delfiny robią wody.
Sam jesteś delfin. O, w lawę wyłączyłeś.
Delfin.
Ej, nie, teraz lawa tu ten.
No i dobrze.
Ej!
Co?
Nie, potrzebuję... Nie, nie, coś ty zrobił!
<laughs> Co?
Ja nie mogę, bo teraz robi się cobblestone. Patrz, o!
To zniszcz to, zniszcz to, bo to wybuchnie, Zeti, ty.
Sam zaniszcz, zaniszcz!
Ale ty jesteś Zeti, ja nie wiem, boli dupa. Naprawdę. Dobra, otwórz to.
<laughs>
No otwórz to, uratowałem nam życie, Zeti.
Tu ratowałeś, chciałeś mnie zamknąć, gdyby nie to, to byś tu nie wrócił.
Nie. Jak? To była kara, ty, durniu. Otwórz to.
Jak trwoga, to do Boga, co? Ha, Steve.
Otwórz to, bo nie mam kilofa.
No, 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 se możesz otworzyć.
Otwórz to.
Nie otworzę tego.
Zeti, nie zadzieraj ze mną, nie zadzieraj ze mną.
Co? Ale jaki? Ty ze mną nie zadzieraj.
Bo powiem Palionowi, że go nienawidzisz.
Podły. No ale ja lubię paliona.
Ale on nie uwierzy.
No, bardziej mi niż tobie.
No nie, nie uwierzy, bo ja mam dziecko.
Dobra, nie będę cię męczyć, nie będę cię męczyć. No, nie będę cię męczyć.
Dobra, ty żartownisiu. I tak cię kiedyś zamknę.
Nigdy mnie nie zamkniesz.
24.
Ale nie, serio Steve, jest mi trochę przykro, że cię tak urządził twój własny syn, ale jesteś, no widzisz, było uważać, co robić. Ej, w ogóle, wiesz, co mnie najbardziej dziwi? Że nie wiadomo, co z palionką.
Nie. Pomóż mi.
Rozumiesz?
Ej, patrz, to jest jakiś mechanizm.
No to jest ten mechanizm, czy nie?
O kurde. O, Zeti daje tu TNT.
Co? Ty znalazłeś coś nowego?
O Boże.
Ej, ty jesteś chory.
Nie, TNT to postawiłem.
Lol, ty jesteś chory. Ej, ale stary, ale co może być z palionką? Bo oni się w ogóle nie słyszy.
Ej, ja w sumie nie mam pojęcia, tak szczerze. Myślę, że palionka ukrywa się pewnie gdzieś. Ona nieraz mówiła, że tam lubi sobie pojechać tam daleko na jakieś wakacje, tam jakiś domek ma gdzieś. Ja nawet tego domku nigdy nie widziałem tak naprawdę, ale wiem, że on ma go ma i czasami tam ucieka, żeby uciec od problemów domowych.
Mhm. No dobra, no dobra, dobra. No nieważne, widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jak widzicie, Steve się znalazł, to najważniejsze, ale trochę mu odbiła palma. Nieważne, widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!